Projekt Miejski Ul narodził się jeszcze na Akademii Sztuki, jak byłem na drugim roku w pracowni profesora Knuta. To była pracownia działań w przestrzeni i stwierdziłem, że we wszystkich rozwijających się krajach i we wszystkich miastach bardzo dużych funkcjonuje coś takiego jak miejskie pszczelarstwo. I była to dla mnie rzecz fascynująca, że pszczoły się tak świetnie odnajdują w mieście. I stąd wyszła idea, żeby przenieść to na polski grunt. Bo Pomorzany i to miejsce, w którym jest OFF Marina, jest jakby świetnie usytuowane pod względem, nie wiem, dendrologicznym, pod względem flory i fauny i dzięki temu same pszczoły też czują się tam świetnie. Na pewno mają to do siebie, że nie lubią, jak im się przeszkadza. To jest jakby pierwsza i podstawowa zasada, jeżeli chodzi o pszczelarstwo. One zostały tak przez naturę ukształtowane, że bardzo dużo bodźców kojarzy im się po prostu z intruzami. I tym najczęstszym intruzem dla pszczół był w lesie niedźwiedź tak naprawdę. Więc jeżeli my przychodzimy ubrani na czarno, to jesteśmy potencjalnie tym niedźwiedziem. Jeżeli przychodzimy w jakiś taki, że w miarę głośny sposób, czyli tupiemy, także szeleścimy trawą i tak dalej, to wszystko się składa na te bodźce, które są w pszczołach jakby zakodowane. Pierwszy miód będzie w przyszłym roku w połowie wiosny.
Mhm.
Będzie to miód z pierwszych kwiatów, które powstają i z wierzby głównie.
Mhm.
I co mogę jeszcze o tym miodzie powiedzieć, że
Ile go będzie z takiego jednego ula? Czy to jest dużo miodu? Czy wszystkich na przykład byśmy teraz obdarować słoiki?
raczej ciężko jest absolutnie. Wszystkich mógłbym obdarować i na pewno poczęstować tutaj zgromadzonych, nawet wszystkich w Empiku mógłbym na pewno poczęstować. Ile tego miodu dokładnie będzie, to jest bardzo ciężko określić tak na sucho, bo zależy to po pierwsze, że od tego, ile dokładnie, jak będą pyliły rośliny, jak długo będą pyliły, nektarowały, a dwa, jak pogoda będzie pozwalała pszczołom pracować. Po pierwsze i najważniejsze, no to miód trzeba przechowywać w ciemnym, bez dostępu do słońca. Słońce ma to do siebie, że przez przynajmniej taki, że przeźroczysty słoik przechodzi, penetruje ten miód i kasuje z niego te wszystkie wartości odżywcze, te, na które polujemy. Więc warto go trzymać zamkniętego w szafce. W związku z tym, że już pasieka funkcjonuje, że wszystko jest do pokazania i tak dalej, jest zgodne z prawem, zarejestrowane i tak dalej. Dlatego będzie można poczynić kolejne kroki w przyszłym roku, po prostu, żeby to rozwijać i spopularyzować to możliwie najlepiej. I ta łyżka miodu jest odpowiednia, bo nie obciąża naszego żołądka, nie musimy go trawić, a bardzo pozytywnie wpływa na mózg i tak dalej i potwierdzam, że dużo więcej i dużo przyjemniejsze rzeczy się śnią, więc i się może nie chrapie, no.
I się nie chrapie.